I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic R. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku ciśniemy sobie jako Tailsik w poziomie Radical City. Dokładnie tak, radykalne miasto, więc lecimy. Pada deszczyk. Okej, zaraz zobaczycie coś wkurzającego na temat Tailsa, okej? Słuchajcie. Czy wy słyszycie ten, kurde, ogon? <laughs> What the fuck w ogóle, kto na to wpadł? O, dobra, okej. Wszedłem nie tam, gdzie chciałem, bo tak. <laughs> Chwila, tutaj będzie coin chyba, nie? Mnie się zdaje, tak. Wow, dobra, mamy pierwszy coin. Jest tak, jego ogony są wkurzające po prostu. No ale cóż. W ogóle, Jezus, ta muzyka, Living in the City. To jest piękne aktualnie. W tej piosence jest śpiewane, że żyjemy w mieście, gdzie wszystko jest darmowe. Chciałbym do takiego miasta. <laughs> Zapodajcie mi adresem. <laughs> What the fuck w ogóle. Dobra, okej. Jej, mamy elektryczną tarczę. To jest kolejny coin na tym dużym Sonicu, wyglądającym jak Sonic z 3D Blast. Dokładnie tak, dobra. Wypadł Eggman. Get out of here. Właśnie, nie zapomniałem o tym powiedzieć. Eggmana aktualnie odblokowywujemy. Okej, fuck. Odblokowywuję. Co za pajac? <laughs> Odblokowywujemy aktualnie, jak przejdziemy grę. Dokładnie tak. Dobra, wypadł pajacu. Tutaj jest coś. Tu jest po szmaragd. Tego jeszcze nie chcemy, ok? Ja chcę tak właśnie robić, żeby za każdym razem, żebyśmy dwa razy grali w poziom. No bo tak, bo chcę po prostu ogrywać też jeszcze drugą postacią. Dobra, to nie tutaj. Dobra, muszę pamiętać, że na szczęście z coinami nie muszę wygrać jako pierwszy, jest jeden plus. Ale z kolei też nie mogę być ostatni, prawdaż? <laughs> Dobra, tutaj coś jest. Tutaj będzie coin ostatni? To też jest szmaragd. Tak, to są dwa szmaragdy, dobrze wiedzieć. Są dwa szmaragdy. Gdzie jest ostatni coin? To jest dobre pytanie. Przydałoby się na nie znać odpowiedź, bo teraz mamy już ostatnie okrążenie. Oh boy. Pójdźmy tędy, shall we? O, chyba już wiem gdzie. Tutaj? Gdzieś?
Tutaj już byłem. Fuck. Gdzie jest ostatni coin? Na serio. Tu będzie gdzieś. Nie. <laughs> Ej, nie, serio. Gdzie jest ostatni coin? No będziemy musieli powtarzać w takim razie ten poziom. Bo tutaj już nie będzie. No to już jest końcówka. Naprawdę. Widzimy się za chwilę. Okej, znalazłem go. <laughs> Jakimś cudem, cofając się jak porąbany. Dobra, mamy go. Jezu, aha, my tutaj byliśmy, tylko myśmy byli po prostu przed tym. O, fuck my life, dobra, okej. To widzimy się za chwilę, jak już ukończę wyścig. Okej. I tak więc tak, mamy w tej chwili <laughs> Tails Dolla, tak więc jej. Bohater wielu creepypast, tak więc zabijmy demona. <laughs> Jazda z nim. <laughs> O, damn. Dobra. Aktualnie Tails Doll jest strasznie słaby w tej grze, muszę powiedzieć. Jest chyba najwolniejszą postacią w grze. Więc tak. W momencie, kiedy gramy jeszcze z postaciami podstawowymi, czyli właśnie Sonic, Tails, Knuckles, Eggy i Amy, to ten Tails Doll nie jest jeszcze aż taki zły, ale jak już gramy z odblokowanymi postaciami, to jest gorzej, bo one są strasznie szybkie. W przeciwieństwie do Tails Dolla, który jest naprawdę strasznie wolny. Cóż. Więc tak, nie dość, że Tails Doll to demon, to jeszcze <laughs> to jeszcze jest kurde wolny jak jasna ciasna i aktualnie on jak się porusza, to lewituje nad ziemią, więc spooky, scary skeletons. <laughs> Okej, lecimy. Aktualnie w momencie, kiedy pada deszcz, to trudniej nam się steruje postaciami, gdyż bardziej się ślizgają. To samo jest, jak pada śnieg, ponieważ tak, śnieg może też padać w tejże grze. Co byłoby strasznie klimatyczne, biorąc pod uwagę, że mamy już grudzień. <laughs> I święta tuż, tuż. Właśnie, intro, tak, będzie najprawdopodobniej intro świąteczne właśnie w tej chwili, już puszczane od 6 grudnia, biorąc pod uwagę, że dzisiaj jak nagrywam mamy już 8, to tak, zdecydowanie tak. Poprzedni odcinek z Sonic R też już dostał swoje świąteczne interko. <laughs> Ja już muszę zacząć myśleć, kurde, o intrze na 2020 rok. Ja pierniczę, już jest 2020, bożeż. Czas mija tak szybko, jak dobrze się bawisz, przysięgam. Dobra, jazda. <laughs> Okej. I nice. Okej, tak więc pokonaliśmy Tails Dolla. <laughs> Nie żyje. Boże, postać jest creepy. Okej. I bierzemy Tails Dolla. <laughs> God damn it, jazda. I teraz będziemy zdobywać szmaragdy chaosu. Boże, znowu pada. What the fuck? Radykalne miasto, w którym pada. Jak widzicie, Metal Sonic dołączył aktualnie. Metal Sonic w tej chwili zastąpił Rosie. Rosie zastąpił. To dobrze, bo Rosie to jest jedyna postać aktualnie, która ma w tej grze pojazd, malucha <laughs> swojego różowego i steruje się nią okropnie, po prostu okropnie. Znaczy inaczej, nawet mi się nie sterowało źle, ale w porównaniu do innych postaci to nie jest dobre. Fuck, 4 pierścienie. Ups. Dobra, zdobywamy, zdobywamy. W takim razie zdobędziemy pierw ten szmaragd na początku. Na początku poziomu. Pomijamy oczywiście booster, żeby nam nie pobrał 50 pierścieni. Czego byśmy w tej chwili kurczę nie chcieli. Okej. Jazda. Ten chyba pierwszy jest za 20 pierścieni. Tak, 20 pierścieni. Okej, aktualnie Tails potrafi lewitować nad wodą, więc to też jest warte uwagi. Pod tym względem jest po prostu bogiem. <laughs> W sumie demonem. Szatanem. <laughs> Belzebubem. Lucyferem <laughs> i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Dobra, okej. Mamy pierwszy szmaragd. To jest właśnie jeden z tych poziomów, w którym mamy dwa szmaragdy. Więc tak. I ciśniemy właśnie po drugi. No, okej. Dobrze by w niego trafić, bo tym Tails Dollem naprawdę to czasami trudno. Okej, nice. Jej! Więc mamy dwa klejnoty i jazda. Metal Sonic wypadł. Jestem lepszy. <laughs> Dobrze. <laughs> Skręcił, kurde, w ostatniej chwili. Okej, to i ostatnie okrążenie możemy sobie już na lajcie pocisnąć. Najważniejsze, żebyśmy zaliczyli ten poziom jako pierwszy. Jako że jestem Tails Dollem, to może być różnie, ale mam nadzieję, że się uda. Bo kurde, Knuckles i Sonic tam cisną, kurde. Zaraz za nami. Czy może... Ej, dobra, już nie zaraz za nami. Pajace, kurde, użyłem skrótasów i już nie wiedzą, gdzie jestem. Dobrze. <laughs> To jest to, że właśnie te postacie nie znają za bardzo skrótów. Te postacie, które potem odblokowujemy, już znają skróty. Więc to jest też taki właśnie przeskok, że tak powiem, w CPU, w mądrości danych botów. Okej, moi drodzy, tak więc jej, Tails Doll zaliczył na pierwsze miejsce.
I tak, zdobywamy dwa kolejne szmaragdy chaosu, tak więc tak. Okej. Tak więc co, moi drodzy, to by było na tyle. Jeśli chodzi o ten odcinek, ja sobie tutaj zapiszę jak już w poprzednim odcinku, żeby nie zapomnieć potem. Tak, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do zobaczenia do następnych. See ya!